Ziemia. Ziemia, ale nie ogrodowa, tak jak zwykle na tym kanale rozmawiamy o różnych rodzajach ziemi ogrodowej, tylko nieruchomości gruntowe i ich ceny. O tym będziemy dzisiaj rozmawiać i będziemy czytać raporty P K O B P, które wyszły kilka dni temu i mówią, że nasze predykcje sprzed roku i dwóch dotyczące cen i obrotu nieruchomościami gruntowymi były trafne, a do tego mówi więcej o tym, jak w przyszłości będzie wyglądać ten rynek, także siadamy i czytamy. W drugiej połowie dwudziestego drugiego roku wzrost cen gruntów pod zabudowę mieszkaniową spowolnił. Szczególnie w największych miastach w sytuacji silnego spadku popytu na mieszkania zmalała presja na szybki zakup gruntów budowlanych i duże zainteresowanie działkami w mniejszych ośrodkach i na obszarze poza miastami. I to mniej więcej jest, no właściwie dokładnie to, o czym my mówiliśmy już rok temu i mówiliśmy o tym, że ceny gruntów raczej się utrzymają, a na pewno względem cen mieszkań będą rosły. To znaczy, że faktycznie teraz ceny gruntów jeszcze rosną, a ceny mieszkań nie. Także jest tak, jak mówiliśmy, pod tym kątem. Statystyka powiatowa dotycząca zarejestrowanych aktów notarialnych w pierwszym i trzecim, w pierwszym do trzeciego kwartału dwudziestego drugiego sygnalizuje umiarkowany wzrost cen. Średnia cena za metr kwadratowy gruntów przeznaczonych pod zabudowę mieszkaniową wzrosła w miastach ogółem do, no powiedzmy, że o czternaście procent rok do roku, a na obszarze poza miastami o dziewięć procent. Według wyników cyklicznej ankiety N B P przeprowadzonej wśród deweloperów, ceny ziemi netto pod projekty w budownictwie wielorodzinnym w dwudziestym drugim roku rosły wolniej, wzrosły średnio o siedemnaście procent w przeciętnych lokalizacjach. Czemu to jest, e, ankieta? Dlatego, że deweloperzy kupują bardzo specyficzne działki, jeżeli mówimy o budownictwie mieszk-, wielorodzinnym, i dlatego, e, pyta się ich i oni wtedy odpowiadają na podstawie swojego doświadczenia, więc to ma jak najbardziej sens. I widzimy, że wzrost działek jest, ale jest mniejszy. W drugiej połowie dwudziestego drugiego roku liczba kredytów na grunty pod zabudowę mieszkaniową w dalszym ciągu malała. Spadek był silniejszy niż kredytów mieszkaniowych. Czyli tak naprawdę skoro ceny, e, gruntów rosną szybciej, znaczy rosną względem cen mieszkań, to znaczy, że ludzie kupują grunty za gotówkę. I w sumie tak powinno być, bo ja mówiłem o tym, że jestem zszokowany tym, jak wiele osób kupuje grunty na kredyt i chciałbym, żeby ta liczba spadła. I teraz słuchajcie, liczba udzielonych kredytów na grunty zmalała o osiemdziesiąt dwa procent. Jak mówiłem około rok temu, to jakieś piętnaście procent gruntów, teraz dokładnie nie wiem, ale robiłem o tym dokładny odcinek na podstawie raportu, około piętnaście procent gruntów pod zabudowę było kupowanych na kredyt i to było bardzo dużo, nadal mi się wydaje to bardzo dużo. Teraz to spadło o osiemdziesiąt dwa Więc dobra wiadomość. Duża skala spadku liczby rozpoczynanych mieszkań w pierwszych dwóch miesiącach dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w budownictwie indywidualnym i deweloperskim, jak i spadku liczby pozwoleń na indywidualnych inwestorów i deweloperów zapowiadają słabszą presję na zakup gruntów budowlanych. I tutaj się z tym jak najbardziej zgadzam. Oczywiście pamiętajcie, że mówimy o całej globalnie, znaczy globalnie, regionalnie, o całej Polsce mówimy, więc to za chwilę do tego dojdę, ale jest bardzo wiele czynników, które mają wpływ na to, czy w danym powiecie grunty drożeją, czy tanieją i to może być olbrzymia różnica. Obecnie w horyzoncie roku dwóch najbardziej prawdopodobne wydaje się stabilizacja lub lekki spadek cen gruntów pod zabudowę mieszkaniową. Za takim scenariuszem przemawia niska dostępność cenowa gruntów oraz załamanie popytu budowlanego w konsekwencji serii podwyżek stóp procentowych N B P. Hmm. Tak, myślę, że to jest realne i myślę, że nadal grunty będą się lepiej bronić niż mieszkania. To znaczy, że jeżeli mają spadać ceny gruntów, to ceny mieszkań będą spadać jeszcze szybciej. To oczywiście znaczy, że będzie można dobrze, dobre okazje wyhaczać. Będzie można bardzo tanio kupować, jeżeli ktoś jest w stanie podjąć to ryzyko albo zainwestować w sposób bezpieczny. I szczerze mówiąc, ja bym wolał nie podejmować jakiegoś nadmiernego ryzyka, tylko inwestować bezpiecznie. Tak jak my polecamy <laughs> i tak jak potrafimy. W przypadku nieruchomości niezabudowanych rolnych popyt w dwudziestym trzecim prawdopodobnie nieznacznie zmaleje, co może ograniczyć dynamikę cen. I tutaj mam jakiś z tym problem, co za chwilę usłyszycie. Posłuchajcie. Utrzymująca się niepewność związana z wojną na Ukrainie oraz duże prawdopodobieństwo spadku cen surowców rolnych w dwudziestym trzecim negatywnie wpłyną na rentowność produkcji rolnej. Tak jakby ten raport już wiedział, że, że ceny produktów rolnych spadną, a to jest raport z początku kwietnia. Hmm. Teraz jest taki mały skandal, jeżeli chodzi o produkty rolne. Nie wiem, czy wiecie, ale jak nie wiecie, to ja nie będę tutaj się rozwijał na tym kanale o tym, bo nie, nie dotyczy on bezpośrednio nieruchomości, ale poczytajcie sobie, co AgroUnia teraz robi i mogę tylko powiedzieć, że serdecznie współczuję rolnikom, którzy zaufali rządowi i teraz uważali, że ceny tych produktów rolnych wzrosną, a one spadły. Ale to zupełnie temat na marginesie. Dodatkowo wysokie stopy procentowe powodujące wzrost kosztów odsetkowych mogą zniechęcać rolników do zaciągania kredytów na zakup ziemi. W obrębie prywatnego rynku ziemi możliwe jest spowolnienie liczby zawartych umów. Przypominam, mówię o tym od dokładnie dziesięciu lat, że jest rynek nieruchomości rolnych bardzo mocno ograniczony i w związku z tym to nie jest tak, że to ma olbrzymi wpływ na to, że teraz rolnicy mają gorzej, więc nie wiem, nie będzie mniej transakcji na rynku ziemi rolnej. Na pewno tak, ale to nie będzie miało dużego wpływu na ogólnie ceny nieruchomości gruntowych.
I każdy rolnik to jest taki przedsiębiorca dla mnie. Ja jestem akurat z miasta, jestem takim typowym mieszczuchem, ale mam zawsze bardzo dobre zdanie o polskim rolnictwie. Ciekawy wykres dotyczy struktury nieruchomości niezabudowanych według liczby transakcji i przeznaczenia gruntów. Czyli ludzie kupują nieruchomości niezabudowane, no i pytanie po co? I w dwa tysiące dwudziestym i dwudziestym pierwszym i nawet częściowo w dwudziestym drugim było zwiększone procentowe zakupy gruntów pod zabudowę mieszkaniową, czyli ten granatowo, taki ciemno-niebieski kolor. Czyli wtedy ludzie kupowali te tak zwane siedliska, grunty pod siedliska i wtedy też te ceny bardzo mocno rosły akurat takich działek. Ale myślę, że teraz to już spadnie i będzie się utrzymywało. Znaczy nie będą ani, ani dalej, nie będzie jakby dalszych spadków, na przykład tak jak było w dwa tysiące szesnastym, że tylko osiem procent, ani nie będzie jakichś szczególnych wzrostów, tylko to się utrzyma na takim poziomie. Teraz wykres, który wymaga trochę skupienia. Mediana ceny metra kwadratowego gruntu pod zabudowę mieszkaniową na podstawie aktów notarialnych zależnie od lokalizacji działki. Mediana, jakby ktoś nie wiedział, to jest, to nie jest średnia, tylko to jest to, ile większość e, tych gruntów kosztowała średnio. <laughs> Czyli to jest coś bardziej skomplikowanego niż średnia, po prostu ucina skrajności. Ekstrema nie są brane do średniej. To jest mediana. Zwróćcie uwagę, że w dwudziestym pierwszym roku ceny nieruchomości gruntowych w małych i średnich miastach były niższe niż na obszarach poza miastami. To znaczy, że poza miastami z jakiegoś powodu było drożej i tylko wtedy. Tak? Tylko wtedy? Tylko. Otóż odpowiedź to znowu siedliska. Ludzie nie budowali w małych miastach siedlisk, tylko obszary poza miastami, wiejskie. I to było chwilowe. To się raczej nie utrzyma na dłuższą metę, chyba że mówimy o powiatach bezpośrednio graniczących z dużymi miastami. Te oczywiście zawsze są wyłączone. Dla przykładu, ja mieszkam na wsi od lat i ta wieś graniczy z Warszawą. I ciągnika ta wieś nie widziała od pewnie dekad. Także <laughs> wiecie, wieś, obszar poza miastami, to właśnie to jest to, gdzie ja mieszkam. I to się jakby nie zalicza do końca do terenów wiejskich, takich typowo, chociaż mam, jesteśmy sołectwem i mamy sołtysa. A jeżeli kupujesz nieruchomości w miastach, no to tak kształtują się ceny w wybranych miastach. Z jakiegoś powodu jest tutaj osiem, jak widzę. Jest akurat Lublin, który jest dziewiąty pod względem wielkości, więc wycięli Bydgoszcz. Nieważne. Najważniejsze jest to, że Warszawa i Lublin straciły względem dwudziestego pierwszego roku, a Łódź lekko zyskała. I no ja lubię Lublin, ale nigdy nikomu nie mówiłem, żeby inwestował w działki wewnątrz Lublina i tak samo wewnątrz Warszawy, tylko zawsze pod ewentualnie, czyli te powiaty wokół dużych miast. Także miasta się wypłaszczają i to jest tendencja znana. Także tak naprawdę to dotyczy tylko chyba takich deweloperów typowych, tylko takie grunty tam się kupuje.
Także mamy spadek cen. Może też ustawa, która weszła i ułatwiła budowanie na gruntach rolnych w dużych miastach, mogła mieć wpływ na te ceny, co jest dobrą wiadomością, czyli ta liberalizacja przepisów przyczyniła się do spadku cen, co oznacza, że ostatecznie spadła też, spadły koszty produkcji i spadły częściowo, jakby ceteris paribus, spadły ceny lokali ostatecznie, więc ludzie mieli tańsze mieszkania dzięki liberalizacji przepisów budowlanych. Dobra, teraz bardzo ważny wykres, zmiana ceny gruntów w wybranych województwach i od dwa tysiące dziewiętnastego, właściwie od drugiej połowy, mamy spadek tylko w jednym województwie, w największym województwie, województwie mazowieckim. I teraz pamiętajcie, że ono jest tak duże, że to zależy, gdzie są te spadki. No bo i moim zdaniem, nawet nie zdaniem, tylko jestem absolutnie pewien, że wokół Warszawy, powiedzmy w promieniu pięćdziesięciu kilometrów, były tylko i wyłącznie wzrosty. A w reszcie województwa, które stanowi nadal, jakby wyłączając tę aglomerację warszawską, byłoby największym województwem w Polsce, to tam ceny musiały mocno spadać. Oczywiście nie znam wszystkich tych miejsc, ale tak musiało być. Także domyślam się, że no, na pewno jeżeli chodzi o zachód i południowy zachód Warszawy, to ceny wręcz się podwajały. Był w dwa tysiące dwudziestym pierwszym ceny podwoiły się, a tutaj notujemy jakiś leciutki wzrościk o pięć procent średnio. Także to widać, jak mocno, jak bardzo zależy to od lokalnego rynku i że nawet przy średnich cenach, przy spadkach można zrobić mega wzrost na sam, nic nie robiąc, po prostu czekając. Po prostu kupiłem dobrze działkę i czekam. Jeden z moich ulubionych wykresów, mediana ceny ofertowej metra kwadratowego działki według przeznaczenia działki. To oznacza, że jeżeli mamy to takie szare przerywane, to jest działka rolna leśna. Jeżeli mamy działkę rolną i przekształcamy ją na budowlaną, to patrzcie, jaki wzrost wartości, czterokrotny. I możemy, nie zawsze oczywiście można przekształcić działkę, ale dzielenie i przekształcanie działek to jest czysty biznes. A do tego to nie jest tak, że to jest jeden proces, jeden, jeden proces, tak, w życiu działki, tylko możemy jeszcze inne rzeczy zrobić, dociągnąć media, cena trochę rośnie. Możemy uzyskać jakiś papier od Wód Polskich, cena trochę rośnie. Możemy uzyskać, nie wiem, zabudo- z-, ogrodzić ją, prawda? Uzbroić działkę i tak dalej. Więc e, ogrodzenie też podnosi wartość. To jest nieprawdopodobne, że te kolejne rzeczy można sobie policzyć, o ile procent wam wzrośnie wartość działki. Oczywiście średnio, no bo ostatecznie to my nie chcemy mieć średnią cenę działki, tylko chcemy mieć jednego kupca, który ją kupi i tyle.
A teraz wykres, z którym mam największy problem. <clears throat> I nie chodzi o to, że jest napisane dynamika P U M, zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi, w największych aglomeracjach, tylko że chyba P K O B P pomyliło jakieś dane tutaj. <laughs> Serio mówię. To pokazuje, patrzcie, mogą być wielkie korporacje, wszystko może być, wiecie, opłacani ludzie i dalej może coś być nie tak. Więc pytanie, czy to nie podważa całego sensu tego raportu. Zwróćcie uwagę, po pierwsze, co to jest dynamika P U M? Jak sobie odpalicie internet w Google'a, to nic nie będzie. Ja mówiłem o tym, o czym jest dynamika P U M rok temu w filmie, gdzie ja omawiałem inny raport, zaraz wam pokażę. Ale na razie spróbujmy spytać czatu G P T. Skrót od ceny mieszkań Poznań? Ska- Nie, to chyba nie jest prawidłowe. No dobra, to może sprawdźmy. Nie, to także nam nie pomaga. Dynamika P U M to jest ile metrów jest oddawanych do użytkowania względem wcześniejszego okresu. Czyli zaczynamy od stu i dalej mamy wzrost albo spadek, prawda? Albo jaki wzrost. Czyli więcej metrów się oddaje niż wcześniej w Warszawie. Natomiast patrzcie, jak wyglądał ten sam wykres, dynamika P U M, jak robiłem jedenaście miesięcy temu film, to jestem ja, i wyglądał tak. To coś tu chyba nie gra w takim razie, skoro teraz wygląda tak. Warszawa jest wywalona w kosmos, a wtedy była najgorsza praktycznie. Ktoś musiał skorygować te dane wstecz, za parę lat wstecz, dlatego że Warszawa nagle znalazła się na górce, z, chociaż była w dołku. Od dziewiętnastego roku rozwijała się najgorzej pod kątem wcześniejszych lat, a tu mamy nowy wykres, gdzie się rozwija najszybciej. Moim zdaniem ktoś w P K O B P musiał to skorygować. Warszawa się nie rozrosła terytorialnie, żeby nagle coś trzeba było doliczać, ja, a niektóre miasta się rozrastają, ale Warszawa nie. Także o co chodzi? Żądam od analityków P K O B P wyjaśnień, o co chodzi z dynamiką P U M. I w ogóle zmieńcie ten głupi termin, bo nikt nie wie, o co chodzi. <laughs> Dynamika P U M. Według tego wykresu właściwie jedyne typy nieruchomości, które trzymają cenę, to jest zabudowa mieszkaniowa i grunty rolne. I widać, że wszystko inne, zwłaszcza zabudowa przemysłowa, bardzo mocno spadło. No wyobraźcie sobie, że macie działkę pod zabudowę przemysłową, jest warta powiedzmy sto złotych za metr, niech będzie, i nagle spadła do sześćdziesięciu. Mówi się, że wykres pójdzie albo do góry, albo do dołu, albo w bok. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o zabudowę mieszkaniową, ceny pójdą w bok, czyli średnio będą mniej więcej na tym samym poziomie.
Tego wykresu wcześniej nie było i pokazuje on relację pomiędzy dochodem z gospodarstwa rolnego a ceną ziemi rolnej. I widać tutaj właśnie wyraźną taką relację, że jeżeli jest lepszy rok, więcej zarabiają i tak dalej, to później nadwyżkę finansową inwestują rolnicy w ziemię rolną, co jest oczywiście dobre, to jest bezpośrednio inwestycja w biznes i nie spodziewałem się w ogóle aż takiej silnej relacji tutaj, chociaż przydałoby się więcej lat, tak jeszcze z piętnaście, żeby to lepiej zapoznać się, czy faktycznie to zawsze działa. Ceny gruntów rolnych w całej Unii Europejskiej. Holandia nie jest tutaj zaskoczeniem, siedem razy drożej niż średnio w Polsce, a kraje bałtyckie i Chorwacja są, i Słowacja są najtańsze. Więc to jest też ciekawe, że tam jest mnóstwo przepięknych terenów i są tańsze trzykrotnie od Polski. Także nie wiem, co z tego wynika, poza tym, że jesteśmy nadal trochę poniżej średniej unijnej. Względem innych krajów w Polsce jest nadal tania ziemia. Nie wiem, czy takie zdanie ekspertów Was interesuje. Nie moje, tylko ekspertów. <laughs> Ale tak jest, tak podaje również ten raport. Dobra, mamy podsumowanko. W horyzoncie roku dwóch obecnie najbardziej prawdopodobne wydają się stabilizacja lub lekki spadek cen gruntów pod zabudowę mieszkaniową. Za takim scenariuszem przemawia wysoka cena tych gruntów, będąca konsekwencją boomu budowlanego ostatnich lat oraz załamania popytu mieszkaniowego w wyniku serii podwyżek stóp procentowych N B P. I ja się z tym oczywiście zgadzam, ale nadal uważam, że to jest oczywiście bardzo lokalne i ceny gruntów będą nadal miały się lepiej niż ceny mieszkań. Posłuchajcie teraz dziwnego zdania. Kontynuacja dużego spadku liczby rozpoczynanych mieszkań w pierwszych dwóch... W ogóle spadek liczby rozpoczynanych mieszkań. Czy ktoś z Was rozpoczyna jakieś mieszkania w tym roku? Jeżeli tak, napiszcie komentarz, bo ja akurat nie rozpoczynam żadnego mieszkania. A jeszcze kończyć mieszkanie, jeżeli ktoś robi remont, też to dziwnie brzmi. Wykończyłem mieszkanie, ale rozpoczynam mieszkanie? No nieważne, może deweloperzy tak mówią. I teraz, czyli spadek liczby rozpoczynanych budów, bo pewnie o to chodziło, ma wpływ na zmniejszenie popytu w krótkim okresie. Nie, nie czujecie, że to coś tu nie gra? Jak spada podaż, to w związku z tym spada popyt? To jest znów dziwna perspektywa, drogie P K O B P. Spadek aktywności budownictwa oraz duży wzrost banku ziemi w poprzednich latach osłabił popyt na grunty i zwiększył swobodę decyzji deweloperów w tym obszarze. Oczywiście działki, które kupują deweloperzy, są trochę specyficzne w porównaniu z działkami, które kupują indywidualni inwestorzy dla siebie, bo ewentualnie co może kupić taki inwestor?
dużą działkę, którą przekształci i podzieli. A deweloperzy zazwyczaj kupują olbrzymie wręcz działki i najlepiej, żeby już były podzielone i przekształcone. W długim okresie prawdopodobne jest utrzymanie trendu większego zainteresowania działkami rekreacyjnymi i leśnymi, jak i drugimi domami. Ja się z tym nie zgadzam. Myślę, że będzie tak samo jak było przed wielkim kaszlem dziewiętnaście, kiedy to ludzie po prostu zamożniejsi kupowali drugi dom. A dlaczego teraz miałoby być zwiększone zainteresowanie? Nie wiem. I nie wynika to z tych wykresów, gdzie po prostu już właściwie te dane spadają, te, ten procentowo zakupy w tych niemiejskich terenach spadają do tych poziomów sprzed wielkiego kaszlu dziewiętnaście. Działalność budowlana będzie się koncentrować na gruntach spoza zasobów własności rolnej. Nowelizacja ustawy o wstrzymaniu sprzedaży nieruchomości zasobów własności rolnej Skarbu Państwa z dwudziestego pierwszego roku nie zmieniła dotychczasowej sytuacji. Nowe przepisy przedłużają zakaz sprzedaży nieruchomości rolnych do trzydziestego kwietnia dwudziestego trzeciego. Nie ma obecnie przesłanek do obniżenia cen gruntów z uwagi na wzrost podaży ziemi rolnej. No i to niestety jest prawda, czyli nadal ziemia rolna jest zablokowana, no bo pod pozorem tego, że boimy się, że Niemiec wykupi całą Polskę, to totalnie ubezwłasnowolniliśmy rolników, którzy nie mogą normalnie sprzedać ziemi i ich i wartość tej ziemi rolnej spadła. Byłaby wyższa, gdyby nie było tego zakazu. W przypadku nieruchomości niezabudowanych rolnych w średniej perspektywie najbardziej prawdopodobne wydaje się stabilizacja cen. I tutaj mamy takie zdanie moralizatorskie. Recesja gospodarcza to nie jest czas ani na pozbywanie się ziemi, ani na wzmożone zakupy. Ja się z tym nie zgadzam. Po pierwsze, widzieliśmy zależność pomiędzy tym, że jeżeli rolnicy mają nadwyżkę finansową, to kupują ziemię rolną, więc tu cena ziemi rolnej rośnie. A po drugie, jak jest recesja, to wszystkie branże, wszystkie części gospodarki mają się źle, oprócz produkcji rolnej, która ma się wtedy dobrze. Jest tak, że zazwyczaj jak jest wzrost gospodarczy, to z roku na rok wszystkie branże mają się coraz lepiej, a rolna coraz gorzej, a później jak jest kryzys, to jest na odwrót przez chwilę. Więc nie jestem taki do końca pewien, czy ceny będą miały stabilizację. Ale zobaczymy. Tutaj trudno mi po prostu to ocenić. Na razie wydaje mi się to nieprawdą, że, znaczy nieprawdą. Nie wydaje mi się to trafna analiza. Popyt na ziemię w dwudziestym trzecim prawdopodobnie nieznacznie zmaleje. Ok, to już nie jest średnioterminowa predykcja, tylko na dwadzieścia trzy. Utrzymująca się niepewność związana z wojną w Ukrainie oraz duże prawdopodobieństwo spadku cen surowców rolnych w dwudziestym trzecim roku mogą się odbić negatywnie na rentowności produkcji rolnej. Dodatkowo wysokie stopy procentowe powodujące wzrost kosztów odsetkowych mogą zniechęcać rolników do zaciągania kredytów na zakup ziemi. W obrębie prywatnego rynku ziemi możliwe jest zmniejszenie liczby zawartych umów. Hmm.
Myślę, że to już przeszło trochę. To znaczy bardzo dużo osób kupowało działki gdzieś w Hiszpanii i bali się wojny i Rosji i w ogóle, a teraz to już, yy, już ta fala przeminęła tego strachu. Był strach wielkiego kaszlu, później był strach wojna i teraz to już przemija. Jest bardzo dobrze, nie ma co się bać. Długofalowo można oczekiwać tendencji wzrostowych na rynku ziemi, a przy przedłużającej się trudniejszej sytuacji gospodarczej stabilizacji. Porównania międzynarodowe pokazują, że ziemia rolna w Polsce jest w dalszym ciągu względnie tania. Mówił dla Was reporter Daniel Piesto, który repo, reporter to fajne słowo, pasuje, bo mówimy o raporcie P K O B P, który ja właśnie omawiałem dla Was. I subskrybujcie ten kanał i zapraszam na szkolenie z inwestowania w grunty. Pieniądze zakopane w ziemi. Dwa dni, wiecie wszystko krok po kroku, jak inwestować. Zrobimy to w bardzo uporządkowany sposób i będą eksperci, więc zapraszam serdecznie. Cześć!